Trener Fabryki Talentów Gwiazda Brzegi przed kamerą turnieju Smoka. Trenerze, kończymy już niestety siódmą edycję turnieju Smoka, turniejem dla rocznika dwa tysiące siedemnaście. Jak trener oceni poziom zawodów?
No, poziom jest bardzo wysoki. E, Wczoraj już to było widać na eliminacjach do grup. No dzisiaj już jest e, podział na grupy e, właśnie względem umiejętności, także widać, poziom jest, e, poziom jest bardzo wysoki. E, I no jest odzwierc- widać to odzwierciedlenie w wynikach meczów nawet.
Trenerze, na co zwracać uwagę po, podczas szkolenia tak młodych zawodników i zawodniczek, bo mamy również na turnieju Smoka rocznika dwa tysiące siedemnaście wiele zawodniczek. Na co zwracać uwagę podczas szkolenia tak młodych osób, jeżeli chodzi o aspekty piłki nożnej?
E, Jeśli chodzi o ten wiek właśnie najmłodszych piłkarzy, e, według mnie największą uwagę trzeba przykładać do motoryki zawodników, do ich e, szczególną uwagę przywiązywać do e, szybkości, zwinności, e, orientacji e, na boisku. E, Oczywiście poza kontaktem z piłką, poza zabawą, e, ćwiczeniami e, z piłką. E, Głównie chodzi tutaj właśnie o motorykę.
Wspomniał trener i użył słowa zabawa. Tutaj stawiamy głównie na zabawę poprzez, chociażby poprzez to, że nie notujemy wyników, nie ma ogólnej klasyfikacji medalowej ani miejsc na podium. Czy trener zgodzi się z tą tezą, z tym twierdzeniem, z tym pomysłem, który coraz częściej wdrażany jest w Polsce, aby właśnie te turnieje dla tych młodych roczników robić bez wyników, bez klasyfikacji, bez tego w cudzysłowie ciśnienia i bez tej presji na wynik, żeby właśnie poprzez tą zabawę piłką i z piłką uczyć i edukować?
Tak, tak, też jestem tego zdania. Wydaje mi się, że ten wiek jeszcze nie powinien być aż tak bardzo nastawiony na wyniki, tylko właśnie na ryw- zdrową rywalizację, e, bezstresową, żeby po prostu e, każdy czuł się na tych turniejach e, równy e, i mm, nie czuł się po prostu przegrany. Żadna drużyna nie powinna się czuć przegrana, e, przynajmniej jeśli chodzi o tych najmłodszych zawodników w tym, w tych turniejach. Także
Jesteście dość częstym, o ile nie stałym bywalcem turnieju Smoka. Mogę zatem zaryzykować stwierdzenie, że do zobaczenia jesienią podczas ósmej edycji.
tak, oczywiście. E, Myślę, że na pewno się zobaczymy. E, Bardzo lubimy przyjeżdżać na ten turniej. Jest on bardzo, e, bardzo fajnie zorganizowany. E, Każdy szczegół jest tutaj dopracowany, także e, dzieciaki mm, grają praktycznie non-stop. Także i dzieciaki, i my, e, szczególnie dzieciaki non-stop na treningach się pytają, kiedy jest turniej Smoka, kiedy jest turniej Smoka e, i na pewno będziemy w następnej edycji.
To w takim razie jeszcze na, z ciekawości na koniec, jak często trenujecie?
Tre- Trenujemy co najmniej dwa razy w tygodniu, plus w weekendy zawsze przeważnie mamy jakiś, e, jakiś mecz kontrolny, sparring z innymi drużynami.
W takim razie pozostaje nam tylko życzyć powodzenia, bardzo dużo zdrowia, wytrwałości i do zobaczenia jesienią na ósmej edycji turnieju Smoka.
Dziękuję, do zobaczenia.